Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna afera, prezes odchodzi. Przed nami historia, która rozgrywa się w zakamarkach telewizji polskiej. Chociaż na pierwszy rzut oka może wydawać się, że to zwykłe wiadomości, zaskakujące doniesienia odsłaniają zawiłe relacje i intrygi rodem z powieści kryminalnych. Zapraszam.
Pewnego pięknego poranka Ania postanowiła obejrzeć film.
Co jest?
To są ograniczenia, które ominiesz. Wystarczy, że zmienisz lokalizację używając surf.
Daj mi spokój, nie mam czasu. Obejrzę sobie coś na YouTubie.
Ania nie posłuchała.
Co by tu Maćkowi kupić na urodziny? Mam. Kupię mu nową maszynkę do golenia i z bani. Co jest? Jak to nie mam środków na koncie?
Aniu, posłuchaj, ktoś ci się włamał na konto, ale dzięki Surfshark Alert.
Dajże mi spokój z tym Surfsharkiem. Pewnie jakiś błąd w banku, później do nich zadzwonię.
Aż w końcu napotkała problemy.
Boże Maciek, znowu mi wyskakują jakieś reklamy. Co się dzieje?
Ania, twój komputer złapał wirusa, ale dzięki Surfshark antywirus.
Dość, dłużej tego nie wytrzymam, idę się położyć.
Jak chcesz.
Co? Czemu ty zamówiłaś golarkę? Dla kogo? Zdradzasz mnie?
A gdybyś używała Surfshark Search, Maciek nie widziałby twojej historii przeglądania.
Dobrze, już dobrze, to co mam zrobić?
Już dziś zainstaluj Surfshark, gdzie dzięki zmianie lokalizacji obejrzysz wszystko, czego chcesz. Surfshark Alert powiadomi cię o próbie włamania na twoje konto. Surfshark Antywirus zabezpieczy twój komputer. Więc już dziś wbijaj w link w opisie i dodatkowo na kod B N B Extra dostaniesz osiemdziesiąt trzy procent rabatu oraz trzy miesiące za darmo.
Ale co z moimi pieniędzmi?
A co, nie używałaś Surfsharka?
Bęk, bęk.
Dziś w klubie będzie bęk. Ej, dziś w klubie będzie bęk.
Niewątpliwie e, ostatnio Telewizja Polska przeszła pewne zmiany. Redaktor Michał Adamczyk, który wcześniej prowadził wiadomości, został wybrany na stanowisko dyrektora T A I. T A I. Wydawałoby się, że wszystko idzie zgodnie z planem. Jednak życie pisze własne scenariusze, a Olechowski traci swoją pozycję w telewizji publicznej. Dlaczego? No, pan Olechowski został oskarżony, a właściwie taki ujawniony przez ów artykuł w Onecie. Został oskarżony właściwie o donoszenie do władz PiS, mając na celu kontrolę linii politycznej głównego serwisu informacyjnego tego kraju. Ta sprawa przypomina nam, że realia polskiego życia politycznego i medialnego są niekiedy nieczytelne dla zwykłych obywateli. Wielkie nazwiska, krzepkie egzemplarze, zarówno w polityce, jak i w dziennikarstwie, zmagają się ze sobą, tworząc intrygujące historie. Dlatego zobaczmy, co na to na temat kropka p l. Zarząd Telewizji Polskiej odwołał we wtorek Jarosława Olechowskiego z funkcji dyrektora Telewizyjnej Agencji Informacyjnej T V P trzy i T V P Warszawa. Informacje te podano w komunikacie na stronie Centrum Informacji T V P.
Telewizja Polska przekazała też, że nowym dyrektorem T A I został redaktor Michał Adamczyk. Do tej pory był prowadzącym wiadomości. Jak ustalił Onet, w środę zapadnie decyzja, czy Olechowski w ogóle zostanie w państwowej stacji. T V P nie podało powodu zwolnienia Olechowskiego, ale ta decyzja zapadła dzień po tekście Onetu o donosie byłego już dyrektora T A I do władz PiS. To Jarosław Olechowski miał być jego autorem, tak podał Onet. Jak podano w ujawnionym liście, konflikt wokół Mateusza Matyszkowicza miał rozpocząć prezes T V P przez przejęcie piątkowych kolegiów wiadomości T V P. Matyszkowicz publicznie przy całym zespole wiadomości odpowiedział, że reporterka nie musi wykonywać wszystkich moich poleceń. Tak czytamy. W donosie krążącym po Prawie i Sprawiedliwości Matyszkowiczowi zarzuca się także zwalnianie ludzi wiernych rządowi. Do dziennikarzy poszedł sygnał, że każdego w każdej chwili można wyrzucić jak psa. Pół roku przed wyborami to nie głupota, to zbrodnia demotywująca ludzi. Autor listu wytknął też prezesowi brak doświadczenia w zarządzaniu. Działania prezesa są skrajnie nieprofesjonalne i szkodliwe. Ich skutkiem będzie głęboki kryzys w T V P wywołany tuż przed wyborami, napisał. Według dziennikarzy Onetu Matyszkowicz chciał zmienić polityczną linię wiadomości T V P tak, aby wprowadzić do wieczornego dziennika informacyjnego więcej lżejszych tematów. To miało wywołać protest Olechowskiego, który ukształtował wiadomości jako agresywny program. Po tej publikacji Olechowski wydał oświadczenie. Polskojęzyczny portal Onet brutalnie zaatakował T V P. Autor tego paszkwila Andrzej Stankiewicz uważa mnie za swojego osobistego wroga, czego w ostatnim czasie dał dowody, napisał. Ale głównym celem tego aktu jest zniszczenie T V P jako ważnego ośrodka informacji oraz debaty publicznej, dodał. Jak się nazywa walka o dominację w telewizorze? Nie wiem. Czy dzielą oni ludzi, czy raczej oni podzielili samych siebie i ciężko już im z tego wybrnąć? Bo teraz możemy uwierzyć, że będziemy w Polsce świadkami tajemniczych i inspirujących historii. Bez wątpienia taki scenariusz przyciąga uwagę społeczeństwa. Morał jakiś z tej historii? No zna- znajdzie się. W czasach, kiedy życie polityczne staje się coraz bardziej nieprzewidywalne, nie tylko politycy, ale także dziennikarze mają swoje odwieczne e, tajemnice i układy. No właśnie. Politycy P O, politycy PiSu, każdy z nich ma swoich e, dziennikarzy. Czy to wina polityków? No chyba nie. Oni chyba raczej korzystają tylko z tego, że moralność i lojalność można sobie po prostu kupić. Jak na targu. Wina jest w tych, co sprzedają swoje wartości i dobre imię za parę szekli. Bo tak niestety wygląda polskie dziennikarstwo. Każda gazeta, każdy portal ma w, u siebie kogoś, kto podpisał jakiś pakt z diabłem. I dlatego diabła produkuje treści. Opłacone zresztą jak w OKO press, nie, pani Aniu? Opłacone lub politycznie bliskie jego sercu. Stronnicze bez żadnych argumentów. Jak już wam nieraz mówiłam, uważam, że media to trzecia władza w Polsce. I jeszcze trochę, a będziemy głosować również na dziennikarzy. Będziemy głosować Na narrację, którą byśmy chcieli słyszeć w mediach przez najbliższe cztery lata. Ciekawe, jakby to było. Ano pomyślmy. Wymyśliłam dla was taką pewną teorię. Wyobraźmy sobie, że yy, przypuśćmy, że będziemy głosować na dziennikarzy. Pozwoliłam sobie tę teorię zapisać, to wam ją przeczytam po prostu, bo za dużo mówienia. Yy, wyobraźmy sobie, to, to jest, yy, uruchamiamy wyobraźnię. Tak? Od kilku lat w Polsce obserwujemy kryzys wolności słowa i niezależności mediów. Rządzący partią wielokrotnie próbuje wpłynąć na redakcję, a nawet zwalczać konkretne media w celu osiągnięcia własnych politycznych celów. Mimo to w kraju nadal funkcjonują dziennikarze, którzy odważnie i niezależnie publikują informacje i przeprowadzają swoje śledztwa. Napisałam tak, dlatego że uważam, że jeszcze kilku takich dziennikarzy możemy znaleźć. Ale co by było, gdyby dziennikarze mieli władzę polityczną, a ich los zależał od wyborów? Czy sytuacja w kraju na pewno uległaby poprawie? Czy dziennikarze byliby w stanie skutecznie rządzić? Takie sobie zadałam pytanie filozoficzne i sobie na nie sama odpowiedziałam. Po pierwsze, musimy pamiętać, że bycie dziennikarzem to nie jest to samo, co bycie politykiem. Choć dziennikarze są specjalistami od dostarczania informacji, to władza wymaga od naszych przedstawicieli politycznych innych umiejętności, takich jak zdolność do kompromisu, negocjacji i podejmowania trudnych decyzji. Nie wszyscy dziennikarze mają te właściwości, więc paradoksalnie wybranie ich na stanowiska polityczne niekoniecznie przyczyniłoby się do poprawy jakości rządzenia. Po drugie, nawet jeśli wybieralibyśmy dziennikarzy, nie byłoby gwarancji, że będą oni niezależni i bezstronni. Każdy człowiek posiada swoje własne wartości, preferencje i punkty widzenia, co może wpłynąć na to, jakie decyzje podejmą w imieniu obywateli. Również między dziennikarzami jest wiele podziałów i różnic, co może doprowadzić do konfliktów w rządzie. Mimo wszystko wybieranie dziennikarzy w wyborach demokratycznych byłoby sukcesem dla wolności słowa i niezależności mediów. Można by w związku z tym spodziewać się większej otwartości, bardziej przejrzystych działań i lepszej kontroli nad działaniami władzy. Trzeba jednak pamiętać, że demokracja wymaga równych zasad dla każdego, a dziennikarska profesjonalność nie zawsze przekłada się na zdolność do rządzenia. Podsumowując, wybieranie dziennikarzy w wyborach demokratycznych jest interesującą koncepcją, ale wymaga starannego przemyślenia i oceny potencjalnych skutków. Z pewnością wybór dziennikarzy na stanowiska polityczne byłby próbą odbudowy zaufania do demokracji i wartości, które po nią sięgają, ale tylko wtedy, gdy dziennikarze zostali wybrani na podstawie swoich umiejętności politycznych, a nie z powodu swojej pozycji w mediach. Tak więc, kochani, mamy sprzedajnych dziennikarzy. Mam nadzieję, że fragment tego tekstu Wam się podobał. E, mamy sprzedajnych dziennikarzy, sprzedajnych polityków, no taki mamy klimat. Ktoś już tak powiedział, nie? Czy według Was moja koncepcja ma rację bytu? Czy powinniśmy jako społeczeństwo mieć wpływ na jakość mediów, na jakość tego przekazu? Czekam jak zwykle na Wasze opinie w komentarzach, a ja Was buziam. Pa!
Y'all ain't ready. Whoa, whoa, nah, nah, nah.